Podejście rolników wobec ministra rolnictwa Henryka Kowalczyka na targach rolniczych w Kielcach czy na Europejskim Kongresie w Jasionce pokazuje, że rząd nie dopilnował naszych interesów podczas otwarcia się Unii Europejskiej na surowce z Ukrainy. Niepokojące jest to, że do dzisiaj nie ma konkretnych rozwiązań w celu zagospodarowania nadwyżki surowców przed żniwami. dwudziestego dziewiątego marca minister rolnictwa organizuje tak zwany okrągły stół, zapraszając organizacje rolnicze i eksporterów. Zobaczymy, co z tego wyniknie.